Jakiego człowieka szukacie? Jak, jakiej osoby, która spełniłaby Państwa warunki i jakie też warunki na stanowisko konserwatora zabytków?
Przede wszystkim musi to być osoba z dużym doświadczeniem w pracy na rzecz ochrony zabytków. Musi mieć odpowiednie wykształcenie magisterskie, również z dziedziny związanej z ochroną zabytków. Musi mieć obywatelstwo polskie, nie może być karana za przestępstwa popełnione umyślnie, musi posiadać wiedzę z zakresu działania administracji publicznej, no i przede wszystkim musi z pasją i zaangażowaniem podchodzić do swoich obowiązków.
Czyli doświadczenie też tutaj się liczy.
Oczywiście jest to stanowisko, które niewątpliwie wymaga doświadczenia i wymaga również posiadania zdolności kierowniczych.
Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądała procedura.
Od godziny dziesiątej komisja sprawdza złożone oferty pod względem formalnym. Na godzinę jedenastą piętnaście zostali zaproszeni kandydaci, którzy zostaną poinformowani o tym, kto spełnił wymagania formalne. Ci kandydaci, którzy te wymagania spełnią, od razu przejdą do części konkursowej i będą komisji ustnie prezentowali swoją koncepcję funkcjonowania Urzędu Ochrony Zabytków oraz ogólnie koncepcję związaną z, ochrony, z ochroną zabytków. Ci, którzy wypadną najlepiej, przejdą do kolejnego etapu, który polegał będzie na ocenie zdolności kierowniczych. Po prostu kandydaci zostaną poddani testowi psychologicznemu, który będzie oceniany przez psychologów. I komisja wskaże jej zdaniem najlepszego kandydata, który zostanie zaprezentowany wojewodzie.
Wojewoda nie musi przyjąć tego kandydata.
Przede wszystkim należy tutaj podkreślić, że konkurs na stanowisko wojewódzkiego konserwatora zabytków nie jest wymagany. Organizujemy go dlatego, żeby po prostu wszystko przebiegało w sposób transparentny, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości, ale należy pamiętać, że zgodnie z ustawą o ochronie zabytków ostateczna decyzja należy do wojewody, który to powołuje kandydata za zgodą generalnego konserwatora zabytków.
Czy pośród tych sześciu kandydatów są jacyś, którzy budzą zaskoczenie Państwa?
Nie chciałbym się wypowiadać w tej chwili na temat kandydatów, nie chcemy podawać opinii publicznej nazwisk tych osób z tego względu, że no, kandydaci sami powinni wyrazić zgodę na, na ewentualne upublicznienie ich danych. Bez takiej zgody nazwisk tych nie możemy w tej chwili podawać.